Dobra Rosja, koniec tego dzieła, nigdy już nie stworzysz Związku Sowieckiego, nie oddam ci Litwy, Łotwy, Estonii, radź sobie sam, bo jesteś małym dzieckiem.
No to zobaczymy sikso.
Jak ty mnie nazwałeś staroświecki dziadze, masz downa nic więcej, więc wybombiaj niunia. Już jestem pod Moskwą i co boisz się rosyjski dziadku?
Już ja cię nie boję, bo masz downa i wybombiaj do swojej Polski i chcę może uratuję, ale wypieprzaj z Moskwy.
Wiesz co Rosja, ty masz downa, nie ja, więc wybombiaj, bo mam cię dosyć, a zresztą nie masz nawet wojska, a twój Putin zaraz zdychnie. Ukraina zaatakuj Rosja za całą wojnę, chociaż że ci oddał tereny, ale się zemści na nim, bo to jest skurczybyk niewarty ham, oki. No i co, no i co dalej Rusku stary, i jakieś dwa słabe państwa ciebie zaraz pokonają, już jesteśmy pod Moskwą, a Ukraina zdobyła już nowy Stalingrad i co teraz zrobisz mały koszejecie?
No to zrobię, że Ukraina się podda. No to zobaczymy sikso.
Jak ty mnie nazwałeś staroświecki dziadze, masz downa nic więcej, więc wybombiaj niunia.
Ukraina poddaje się.
Tak, żegnaj świecie.
Trzeba się teraz tobą dzieje w trybie bałtyckie, bo mi zabrałaś dużo terenów, więc przez to dostaniesz teraz porządny wpierdol życia. Dobra, koniec tego.
Okidoki, wracam do Europy, bo nie chce mi się już cię słuchać. Mam pewien pomysł, nie wiem czy wypali.
Dawaj.
Pójdę do Węgier i Austrii, żeby się połączyli w Austro-Węgry, wtedy weźmiemy się do rozbioru Niemiec i będzie wszystko pikuś, zdobędziemy za to sojusznika, bo już mamy Ukrainę, Finlandię i teraz będą jeszcze Austro-Węgry, a i jeszcze Polska będzie od ciebie.
Węgry, Austria, co jest, połączycie połączyli w Austro-Węgry. Tak.
Austro-Węgry muszą pożyczyć od ciebie cztery prowincje, czy się zgadzasz na to?
Tak.
No nareszcie kurwa wróciłam, już w tym piekle się nudziłem, dobra, trzeba odzyskać moje tereny, ale pierw muszę się zobaczyć, co tu jej się stało, a ktoś tam jest rozdupił trochę Rosję, była druga wojna światowa, Czechy i Słowacja do mnie.
Już.
Chorwacja, Słowenia, Bośnia i Hercegowina do mnie w tej chwili.
Już.
Dobra, teraz muszę zaatakować Serbia, Rumunia, odebrać swojemu Transylwania, później Ukrainę i od Polski było dziś trochę terenu, bo mi nie chciał dać. Noż kurwa bym zapomniała, jeszcze muszę o dwóch zabrać mu trochę terenów, bo ma ich za dużo, no i bo on też nie chciał dać, bo niby żeby wymyślili placek P O w węgiersku. Szybko mu tereny podpierdoliłem i nie zauważ. Zaraz będę musiała zaatakować Serba, nie wiem co z jak to zrobić, czy poprosić mu o te pro więcej, czemu zajebać, a to mu zajebię i nie dostanie. No to jedziemy z Rumunem. Teraz idę do Polski, żeby mi pozwolił wziąć od niego cztery prowincje i jeszcze zaatakuję Ukraińca, chociaż że już go mało go zostało, ale mam go w dupie.
Co ty robisz?
Niszczę cię, pindolku.
Three, two, one.